To był najgorszy moment w moim życiu, taki najbardziej kryzysowy. Ja wiele chorowałam w tamtym czasie, korzystałam z usług różnych lekarzy, poszłam na terapię jedną, drugą, trzecią, szóstą. Brałam jakieś leki również. Próbowałam sobie pomóc na różne sposoby. Pojechałam sobie do Warszawy, do sławnego pana hipnotyzera, potem korzystałam z usług pewnej kobiety, która zajmowała się magią i odblokowywała czakry. Potem pojechałam też na akupunkturę. Potem próbowałam leków homeopatycznych. Próbowałam tak wielu rzeczy i żadna z tych rzeczy mi nie pomogła. Ja wtedy byłam tak totalnie zdesperowana, bo były momenty, kiedy przez równe 2 tygodnie siedziałam w domu i nie wychodziłam nawet wynieść śmieci po prostu. I to było tak trudne dla mnie, tak straszne. To był czas, kiedy ciut wcześniej zmarła bardzo bliska mi osoba. Ja przeszłam takie załamanie nerwowe. Miałam takie poczucie, że skoro najsilniejsza osoba, którą tak odbieram jako najsilniejszą fizycznie i psychicznie umarła, to ja jako ktoś tak bardzo słaby też umrę. I żyłam w takim poczuciu lęku i te lęki mi się nasilały. Ja się bardzo bałam, ja się bardzo bałam. No i sięgnęłam właśnie po karty tarota, po runy, jakieś magiczne rytuały od różnych osób, które sprzedawały mi te usługi po prostu za pieniądze w internecie. No i nieświadomie weszłam w ten okultyzm, nawet nie zdając sobie sprawy, co ja sobie tak naprawdę robię. Ja po prostu chciałam sobie pomóc, a moja niewiedza sprawiła, że sobie zaszkodziłam, bo w pewnym momencie było tak, że ja będąc w moim pokoju czułam po prostu obecność czegoś złego i byłam przerażona. Byłam przerażona. I któregoś dnia, po prostu będąc już w takiej totalnej rozpaczy, ja nie płakałam, ja wyłam, po prostu wyłam. Leżałam na ziemi, na kolanach i powiedziałam na głos: Jezu, jeśli Ty istniejesz, to błagam, pomóż mi, bo ja już nie daję rady. Ja nie wierzyłam w Boga wtedy, ale w ciągu około tygodnia coś zaczęło się zmieniać w moim życiu. Bóg zabrał te objawy lęków, wieloletnich lęków, tych wszystkich takich somatycznych, różnych objawów, strachu, lęku, rozpaczy, żałoby również. I moje życie zaczęło się zmieniać. W bardzo krótkim czasie Bóg dał mi takie zapewnienie, że jest i ja nie miałam co do tego żadnych wątpliwości.